Arabia Saudyjska, eksplozja w zbiorniku tankowca. Arabia Saudyjska, eksplozja w zbiorniku tankowca. Podejrzewa się atak. W porcie w saudyjskiej Dżuddzie doszło w poniedziałek do eksplozji w jednym ze zbiorników tankowca Bewurchine. Eksplozja nastąpiła z zewnętrznego źródła, poinformował właściciel statku, firma Hafnia. Podejrzewa się, że wybuch to efekt ataku jemeńskiego ruchu Huti. Jak podała w oświadczeniu Hafnia, w wyniku eksplozji doszło do pożaru, ale dwudziestodwuosobowej załodze statku udało się ugasić ogień z pomocą służb portowych. Nikt nie ucierpiał. Możliwe, że ze statku wyciekła pewna ilość ropy, ale nie zostało to potwierdzone, a instrumenty pokładowe wskazują obecnie poziom taki sam jak przed incydentem, napisano w oświadczeniu. Do wybuchu doszło w jednym ze zbiorników z ropą naftową. Bewurchine pływa pod banderą Singapuru. Kto może stać za atakiem? Według wstępnych ustaleń źródłem wybuchu był atak z zewnątrz, najprawdopodobniej za pomocą miny. Głównym podejrzanym jest wspierany przez Iran szyicki ruch Huti, zwalczający wspierane przez Arabię Saudyjską władze centralne w Jemenie. W listopadzie rebelianci przeprowadzili podobny atak na grecki tankowiec w saudyjskim porcie Al-Shukaik, zaś w grudniu w tajemniczych okolicznościach został zaatakowany kontenerowiec w jemeńskim porcie Nisztun. Jak twierdzi jednak brytyjska firma konsultingowa Dryad Global, położona nad Morzem Czerwonym Dżudda, ważny dla światowego handlu ropą port, jest daleko od miejsca poprzednich morskich ataków Hutich, wobec czego sprawcą ataku mogli być Irańczycy.